Często otrzymywaliśmy pytania, czy mogę otrzymać dotację, jeśli nie mam pomysłu na innowacyjność, jeżeli nie chcę wdrażać żadnych innowacyjnych produktów lub technologii. Do niedawna nie mieliśmy żadnej pozytywnej odpowiedzi na to pytanie. Teraz taka odpowiedź się pojawiła. Jeżeli masz po prostu potrzebę wymiany starych maszyn na nowe, modernizacji parku maszynowego, to idealnym nowym źródłem dofinansowania na ten cel jest kredyt ekologiczny. W ramach kredytu ekologicznego nie trzeba wdrażać innowacyjnych produktów ani zaawansowanych technologii będących rezultatem prac B plus R. Wystarczy wymienić stare energochłonne maszyny na maszyny nowe, które są energooszczędne. W ramach tego programu można też na przykład zainwestować w fotowoltaikę lub inne inwestycje, które doprowadzają do zmniejszenia zużycia energii w przedsiębiorstwie. Serdecznie zapraszam na webinar, na którym opowiem o szczegółach programu Kredyt ekologiczny. Przypomnę tylko, że kredyt ekologiczny, mimo swojej nazwy, nie jest preferencyjnym kredytem, tylko jest dotacją, dofinansowaniem bezzwrotnym. Serdecznie zapraszam.